Prezydent Andrzej Duda podjął bezprecedensową decyzję. dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, korzystając ze swoich konstytucyjnych uprawnień, postanowił pozbawić Jolantę Małgorzatę Lange, znaną wcześniej jako Gontarczyk, Srebrnego Krzyża Zasługi. Odznaczenia, które otrzymała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku z rąk prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego. Dlaczego teraz? Co sprawiło, że odznaczenie sprzed niemal trzydziestu lat zostało cofnięte? Decyzja zapadła po rozpatrzeniu petycji autorstwa Piotra Woyciechowskiego, w której wskazano, że Jolanta Lange w latach osiemdziesiątych współpracowała z Komunistyczną Służbą Bezpieczeństwa, działając pod pseudonimem Panna. Według dokumentów Instytutu Pamięci Narodowej razem z mężem Andrzejem Gontarczykiem miała inwigilować księdzu Franciszka Blachnickiego, założyciela ruchu Światło-Życie, podczas jego działalności w Niemczech. Co więcej, najnowsze ustalenia śledztwa sugerują, że działalność Jolanty Lange mogła przyczynić się do zaplanowania otrucia duchownego. To właśnie ten fakt, powiązany z oceną moralną i opinią społeczną, przesądził o cofnięciu prestiżowego odznaczenia. Prezydent R P, zgodnie z artykułem trzydziestym szóstym ustęp pierwszy punkt drugi ustawy o orderach i odznaczeniach, może cofnąć przyznane wyróżnienie, jeśli jego posiadacz dopuści się czynu niegodnego. I to właśnie ta formuła została zastosowana w tym przypadku. Sprawa Lange wywołała ożywioną debatę. Czy powinniśmy rozliczać osoby publiczne za działania sprzed dekad? Czy moralna ocena może być wystarczającym powodem do cofnięcia państwowego wyróżnienia? I, co najważniejsze, czy ta decyzja zapoczątkuje lawinę kolejnych petycji wobec innych odznaczonych z czasów P R L u? Jedno jest pewne. Decyzja prezydenta Dudy nie jest wyłącznie gestem symbolicznym. To także sygnał, że pamięć historyczna, moralność i odpowiedzialność wciąż mają znaczenie w życiu publicznym. A co ty o tym sądzisz? Czy decyzja prezydenta była słuszna? Zostaw komentarz, chcemy poznać twoją opinię. I jak zawsze, jeśli interesują cię ważne wydarzenia z życia publicznego, historii i polityki, zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Dziękujemy za twoją obecność. Do usłyszenia już wkrótce.